Dzień dobry. Kurczę, znowu się pomyliłem. Dobry wieczór. Witaj, mój drogi YouTubie. Dziennik budowy, dzień 91. Sobota. Moi kochani, akurat skończyłem szlamowanie słupów z drugiego razu, więc stoję w miejscu, gdzie pracowałem. Jestem mega zadowolony z dzisiejszego postępu prac. Drugi raz wyszlamowane. To jest moja bolączka, mogę zacząć układać ścianę fundamentową. W sensie szalunki pod słupy z bloczków. Ale mam poziomą warstwę izolacji, więc na spokojnie. Jutro planowane deszcze w świetle prognozy są godzina około 12. Teraz mamy 21. Więc spokojnie te dwie warstwy sobie doschną i już pal licho, czy spadnie na nie deszcz, czy nie. Można spokojnie front robót otworzyć. Dodatkowo dzisiaj udało się na zewnątrz, ale to musicie mi uwierzyć na słowo, mogę wam pokazać. Na zewnętrznej ścianie fundamentowej są położone trzy warstwy KMB bez jednej ściany. Tylko jedna ściana ma dwie warstwy. Więc na trzech ścianach mam otwarty front robót na styrodur, na klejenie termoizolacji. Coś pięknego. Zablokowałem się jeszcze tylko z przepychem pod wodę, ale to jeszcze muszę go dorzeźbić, bo dzisiaj dla mnie ważniejszy był ten szlam i ta izolacja, żeby sobie otworzyć tutaj to dolanie betonem jeszcze przed zasypem. Ale dzisiaj wpadł braciszek. Pozdrawiam go serdecznie. No i dzięki temu ta trzecia warstwa się udała domknąć na tych trzech ścianach. Jestem mega zadowolony, bo naprawdę na zewnątrz budynku jest to, no zresztą wewnątrz też będzie. Wszystko idzie tak, jak chciałem. Jest zrobione tak, jak chciałem. Więc tylko się cieszyć z tego. To szlamowanie no też mi spędzało sen z powiek, bo No jak to odciąć, tak? Jak ciągle mokro, ciągle mokro. Dzisiaj spompowałem stąd wodę, przedmuchałem, wysuszyłem i zaciągnąłem gruntem. Musiałem chwilę poczekać, aż ten grunt się wypije i wyszlamowałem to remersem. Jestem mega z tego zadowolony. Mogę spokojnie przyjść w poniedziałek po pracy i pociągnąć sobie te słupy i ten fundament ze schodów do góry. A na zewnątrz spokojnie mogę zacząć kleić styrodur. Zostanie tylko dokończyć jedną ścianę. No, powiem wam, że ślimaczy się, ale czasem dobry duch wpadnie i przyspieszy. Zupełnie inaczej się kładzie ścianę, jak ktoś zakłada, ktoś wygładza, a ktoś miesza materiał. No, jednoosobowa budowa trwa dłużej, dwuosobowa trochę krócej, a trzyosobowa jeszcze krócej. Także dzisiejsza sobota, pomimo tego, że no niestety nie mogą być od rana, ale obowiązki wzywają, więc trzeba je wypełniać. Natomiast o tu wam jeszcze mogę od wewnątrz pokazać ciekawostkę, jak teraz wygląda po odpompowaniu wody. Ściana na KMB wystygła elegancko, ale później badał deszcz. I zobaczcie, jak to się ładnie zbiera i spływa. Ściana wewnątrz jest sucha, a na zewnątrz jest mały szlam, tak? Więc to na pewno działa i mega jestem zadowolony z tego materiału. Naprawdę jest zrobiony tak, jak chciałem. No i mam nadzieję, że dzięki temu nie będę miał w przyszłości problemów z mokrymi ścianami, bo to wszystko tylko i wyłącznie o to chodzi. Tyle zachodu, żeby nie mieć mokrej ściany. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych odcinkach. No i dopiero teraz. Pozdrawiam.